Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj troszkę nietypowo, ponieważ będzie rozpakowanie, a jak pewnie zauważyliście, osta- ostatnimi czasy na moim kanale rozpakowania się nie pojawiały. Są to słuchawki Cooler Mastera Storm Sirus C, zupełna nowość na rynku, także ja dostałem kilka dni przed premierą, światową premierą, która jest dwudziestego drugiego kwietnia. Ja już w momencie, kiedy widzicie ten film, te słuchawki testowałem, także wiem, czego się spodziewać, natomiast dzisiaj o tym nie będę mówił, chcę to zostawić na osobny film, czyli na recenzję właśnie tychże słuchawek. Co wyróżnia te słuchawki spośród jak gdyby konkurencji? To jest to, że po pierwsze kompatybilne są z P C-tami, jak i również konsolami, czyli PlayStation trzy, PlayStation cztery, jak i również Xbox trzysta sześćdziesiąt. I są to słuchawki, które mają cztery głośniki, dwa główne i dwa woofery, co powinno ładnie zagrać, ale jak mówię, nie będę dzisiaj Wam mówił o tym, jak to wygląda. Będzie recenzja i będziecie mogli dowiedzieć się na temat tych słuchawek troszkę więcej. Tak to wygląda. Teraz zobaczymy sobie, zerkniemy sobie na specyfikację, zrobię zbliżenie, żebyście lepiej to mogli zobaczyć. Jak mówiłem wcześniej, mamy tutaj cztery głośniki, dwa główne o średnicy czterdziestu czterech milimetrów i dwa wooferki o średnicy czterdziestu milimetrów. Częstotliwość dwadzieścia do dwudziestu tysięcy herców, impedancja dla głośników głównych odpowiednio pięćdziesiąt ohm i dla wooferów trzydzieści dwa ohmy. Czułość sto osiemnaście plus minus trzy decybela dla głośników głównych i sto szesnaście plus minus trzy dla wooferów. Połączenie za pomocą kabla trzy końcówki, tak naprawdę trzy i pół milimetra jack lub też U S B i długość kabla trzy metry, czyli naprawdę długi. Sam mikrofon, częstotliwość sto do dziesięciu tysięcy herców. I teraz tak, czułość minus trzydzieści cztery decybele plus minus trzy oczywiście. Jest to mikrofon kierunkowy. Nie mam pojęcia, co znaczy tutaj signal to noise ratio, czyli jakiś dzielnik, nie mam pojęcia, sygnału do, do zakłóceń pięćdziesiąt decybeli. Być może dowiem się, o co chodzi. Jak, jak wy wiecie, to piszcie oczywiście tutaj pod tym filmikiem, o co kaman, że tak powiem. E, teraz przejdziemy już do wyjęcia słuchawek z opakowania. Zapraszam. Co znajdziecie w opakowaniu poza oczywiście samymi słuchawkami? To instrukcja obsługi, jak podłączyć słuchawki pod peceta czy też pod konsolę. Radzę Wam tutaj z tym się zapoznać, zanim zaczniecie tych słuchawek używać. I książeczka z danymi o produkcie, jak i również przydatne linki do wsparcia. Kolejne rzeczy to są kable, które musicie użyć, jeżeli chcecie używać tych słuchawek z konsolą. Dwa cincze podłączone do, czyli to jest kabel tak naprawdę audio, dwa cincze podłączone pod konsolę i żeński cinch trzy i pół milimetra do podłączenia pod słuchawki. Kolejny kabel jest to kabel do mikrofonu, również jeżeli używacie tych słuchawek z konsolą, cinch dwa i pół milimetra to podłączacie pod kontroler w słuchawkach, a drugą końcówkę pod kontroler waszej konsoli. I sam kabel, jeżeli chodzi tutaj o słuchawki, jak mówiłem wcześniej, czytałem z, z tutaj z Wam z opakowania, trzymetrowy, bardzo długi, gruby, ale bardzo elastyczny, także nie będziecie mieli z tym problemu. I dwie końcóweczki. Jedna to jest U S B pozłacane do podłączenia pod peceta, tylko i wyłącznie U S B podłączacie pod peceta, ponieważ tu jest wbudowany i wzmacniacz, i karta dźwiękowa w te słuchawki, a cincha używacie tylko i wyłącznie do konsoli. Natomiast w momencie, kiedy używacie tych słuchawek z konsolą, podłączacie również, podłączacie również U S B w celu dostarczenia mocy, to znaczy zasilenia tych słuchawek tak naprawdę. I sam kontroler, podświetlane logo Cooler Master Storm, włączenie, wyłączenie mikrofonu, podgłaszanie, ściszanie mikrofonu, jak również samych słuchawek, przełączenie między trybem P C a konsola i klip bardzo wygodny do przyczepienia na przykład słuchawek do ubrania, żebyście mieli tutaj to pod ręką. Same słuchawki w całości wykonane z plastiku, mikrofon również plastikowy, ale bardzo, zobaczcie, elastyczny, możecie go zginać w takim, w taką pozycję, jaką tylko chcecie. Podświetlana dioda informująca Was o tym, że mikrofon jest w użyciu. Jest to, jak wspominałem wcześniej, mikrofon kierunkowy. Logo Cooler Master Storm podświetlane na każdej z muszli. Pałąk również plastikowy, regulowany. U góry gąbka i bardzo grube i przyjemne w dotyku gąbki z materiału na muszlach. Oraz, oraz logo Cooler Master Storm na górze pałąka. Także tyle, jeżeli chodzi o nasze słuchaweczki, o nasze rozpakowanie dzisiejsze. Widzimy się już kolejnym razem z udziałem tych słuchawek w recenzji. Na dzisiaj Wam dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu.